Dzień dobry, ja nazywam się Maciek Matwiej i witam na kanale Herby, Flagi, Logotypy. W dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić Państwu symbolikę herbu nowego biskupa świdnickiego, księdza Marka Mendyka. Zanim przejdziemy do blazonowania herbu, krótka notka biograficzna biskupa Marka. Ksiądz Marek Mendyk urodził się 18 marca 1961 roku w Głuszycy koło Wałbrzycha. Po ukończeniu szkoły podstawowej rozpoczął naukę w Technikum Chemicznym w Żarowie. W 1981 roku rozpoczął formację w Metropolitalnym Wyższym Seminarium Duchownym we Wrocławiu i w Papieskim Fakultecie Teologicznym. 23 maja 1987 roku ksiądz Marek otrzymuje święcenia prezbiteratu z rąk metropolity wrocławskiego księdza Henryka kardynała Gulbinowicza. Po ustanowieniu w 1992 roku diecezji legnickiej przez papieża Jana Pawła II zostaje inkardynowany do tejże diecezji. W 1995 roku ksiądz Marek broni pracy doktorskiej i rozpoczyna posługę jako dyrektor Wydziału Katechetycznego Legnickiej Kurii Biskupiej. W latach 2001-2005 ksiądz Marek pełni funkcję wicerektora Wyższego Seminarium Duchownego w Legnicy. W grudniu 2008 roku papież Benedykt XVI ogłasza księdza prałata Marka Mendyka nowym biskupem pomocniczym diecezji legnickiej. 31 stycznia 2009 roku w katedrze legnickiej z rąk biskupa Stefana Cichego ksiądz Marek Mendyk otrzymuje sakrę biskupią. W marcu 2020 roku papież Franciszek ogłasza przez nuncjaturę apostolską w Polsce księdza biskupa Marka Mendyka nowym ordynariuszem diecezji świdnickiej. 23 kwietnia 2020 roku ksiądz biskup Marek Mendyk kanonicznie obejmuje urząd diecezji świdnickiej. Czekamy oczywiście na uroczysty ingres, który opóźnia się z powodu walki z pandemią koronawirusa, jak wszyscy wiemy. Szanowni Państwo, przejdźmy do symboliki, czyli do tego, co nas najbardziej interesuje w dzisiejszym odcinku. Herb biskupa Marka Mendyka w swojej formie, w wymowie bardzo mocno nawiązuje do symboli Dolnego Śląska, do symboli archidiecezji wrocławskiej, ale również do symboli biskupów legnickich. I tutaj bardzo mocno ksiądz Marek Mendyk w projekcie swojego herbu zaakcentował tą przynależność i mamy dwa symbole w postaci gołębicy, czyli symbolu Ducha Świętego i monogramu maryjnego. I te dwa symbole umieszczone identycznie jak w herbach księdza biskupa Tadeusza Rybaka, pierwszego ordynariusza diecezji legnickiej, oraz księdza Stefana Regmunta, również biskupa pomocniczego legnickiego, nawiązują do tychże herbów. Tarcza herbowa księdza biskupa Marka Mendyka jest stylizowana na renesansową i jest umieszczona na tak zwanym pastoralnym krzyżu. W centralnej części herbu biskupa Mendyka mamy tak zwany chrystogram, czyli dwie litery X i P od słowa Christos z greckiego. Jest to symbol przynależności i triumfu wiary i przynależności do Jezusa Chrystusa. W prawym górnym polu mamy symbol gołębicy i to, tak jak mówiłem wcześniej, jest to symbol Ducha Świętego. Gołębica jest właśnie zwrócona w lewą stronę. I tu muszę Państwu wyjaśnić jedną rzecz, bo już po odcinku o herbie Legnicy w komentarzach komentowaliście Państwo, że doszło do pomyłki, że lew nie patrzy właśnie w lewo, tylko w prawą stronę. Skąd te nieporozumienia? Zawsze musimy, opisując jakikolwiek herb, musimy się postawić po drugiej stronie tarczy herbowej. Tak jak robili to rycerze w średniowieczu. Heraldyka bardzo mocno nawiązuje do turniejów rycerskich i rycerz, który trzymał tarczę herbową, on ten wizerunek miał jakby od swojej strony i w ten sposób jakby po rycersku opisujemy dane godła i symbolikę danego herbu. I dlatego rozpoczynamy od tego pola, który jest prawym polem górnym. Na czerwonym tle mamy właśnie tę gołębicę, która jest również zwrócona w lewą stronę centralną i jest to symbol, tak jak powiedziałem wcześniej, Ducha Świętego. W prawym górnym polu, przepraszam, w lewym górnym polu na żółtym tle mamy Księgę Życia z dwoma literami również z greckiego alfabetu, czyli alfą i omegą, z pierwszą literą i z ostatnią literą. Jest to nawiązanie do słów Jezusa Chrystusa, jam alfa i omega, pierwszy i ostatni, początek i koniec. Pismo Święte jest wpisane w biały trójkąt, który symbolizuje Trójcę Świętą. W prawym dolnym polu mamy na żółtym tle dwie ryby. Jest to nawiązanie do symboli wczesnochrześcijańskich, ale również do bezpośrednie nawiązanie do dewizy księdza biskupa Marka Mendyka, czyli do zawołania in verbo tuo domine, na Twoje słowo, Panie. W dolnym lewym polu herbu mamy monogram maryjny i jest to litera M niebieska z białą lub srebrną obwódką na czerwonym polu.
Monogram maryjny jest bardzo mocno związany z heraldyką kościelną na ziemiach polskich. Jest to taka wdzięczność naszych hierarchów i bardzo mocne przywiązanie do kultu maryjnego. Nad tarczą herbową umieszczony jest zielony kapelusz z dwoma sznurami i z chwostami po 6 po każdej stronie. Liczba chwostów symbolizuje dany status w hierarchii kościelnej, ale o tym opowiem Państwu w osobnym odcinku. Za tarczą, już o tym mówiłem, mamy procesyjny krzyż, a u dołu zwieńczeniem całego herbu jest właśnie taśma z zawołaniem z in verbo tuo Domine, czyli na Twoje słowo, Panie. Szanowni Państwo, heraldyka kościelna symbolizuje się tym, nie tylko na ziemiach polskich, ale ta powszechna heraldyka kościelna, że symbole, które są projektowane dla hierarchów, są bardzo dobrze wykonane od tej strony technicznej i spełniają wszelkie kanony heraldyczne. Kościół katolicki ma jednych z najlepszych heraldyków. Oni dbają o to, żeby te symbole były zgodne z literą heraldyczną i ta symbolika, żeby miała wydźwięk taki, jaki sobie życzy dany hierarcha. W tym wypadku mamy tutaj właśnie herb księdza biskupa Marka Mendyka, który bardzo mocno zaakcentował tą swoją przynależność do ziem Dolnego Śląska, bardzo mocno podkreślił swoje więzi z archidiecezją wrocławską. To tam przecież formował się jako młody kleryk, ale to tam również został wyświęcony na księdza i bardzo mocno również podkreślił tę swoją więź z diecezją legnicką poprzez te symbole właśnie powiązania z herbem czy z herbami biskupów legnickich. O heraldyce kościelnej będę opowiadał Państwu często, bo na to po prostu zasługuje. Heraldyka kościelna jest bardzo ważnym elementem heraldyki powszechnej. I z racji tego, że jest tak perfekcyjnie wykonana, to będziemy jej poświęcać dużo czasu. To tyle na dziś. Bardzo serdecznie dziękuję. Jak zawsze proszę o subskrypcję, proszę o lajki i proszę o komentarze. Bardzo, bardzo będzie mi miło, jeżeli Państwo będziecie pod odcinkami wpisywać, jakie znaki graficzne, czy to herby, czy flagi, czy właśnie logotypy będziecie chcieli Państwo usłyszeć w moich filmach. Także jeszcze raz dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!